Szyby już trochę przykurzone. Moi przewodnicy tę drogę nazywają autostradą i się bardzo z niej cieszą. Rzeczywiście jest to dość szeroka droga jak na warunki gambijskie, ale też nie ma co się dziwić. Ja pamiętam, kiedy i my w Polsce z takich dróg się bardzo cieszyliśmy. Kupiłem właśnie w lokalnym sklepie taki napój ananasowy Afryka. Bardzo jestem ciekaw jego smaku. W sumie bardzo smaczne, zimne, słodkie. Czuć ananasem, ale też jakąś delikatną chemią, ale ogólnie może być.